Yo, siemano, z tej strony A M R, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w jakąś niby straszną grę. Jak chcielibyście się dowiedzieć, jaka to jest gra, to zostawcie tutaj dziesięć łapek, a nazwę tej gry podam wam na Discordzie, gdzie linka macie do tego Discorda w opisie. Tak więc zaczynamy, rozpocznij ankietę, tak. Are you hey... A do, to w ogóle to chodzi o chyba, czy mam dobry dzień. Ale nie wiem, czemu tłumacz się włączył. Dobra, to klikamy tak. Czy masz wiele obowiązków? Tu w ogóle takie dziwne łóżko jest. Tu jest drewno jakieś? Też mogę sobie kolorki zmieniać, ale nie wiem, co to jest. Tu są drzwi. Tu się nic zrobić się da. O, kost kostkę Rubika mam. Ciekawe, czy się dają ułożyć. Dobra. To wyrzucam wszystko. Yy, no, posprzątałem biurko, więc tak. I ogólnie to czekajcie, bo tutaj się pomyliłem. Miałem kliknąć nie, ale już nieważne. Rozejrzyj się przez chwilę. No dobra, rozglądamy się. No i nic, no. Czy znasz swoje otoczenie? No, ma, jest... No ogólnie, no to patrzcie. Jest biurko, zegar, laptop. Tu nie wiem, co to jest. Łóżko, no, firany, okno. Także tak znam. Wiesz, gdzie jesteś. Dajmy nie, że bo, bo może coś się zmieni, gdy do mnie. Czy miałeś kiedyś atak paniki? Nie. Tu zegar coś pika. Eee, czy kwestionujesz swoje istnienie? Nie wiem, nie rozumiem tego, o co tu chodzi. Czy wiesz, że istnieje Bóg? Gdy dam tak, to pewnie będzie źle, a gdy dam nie, to też będzie źle. Dobra, dajmy tak. Może będzie lepiej? Czy odpowiadasz na te pytania z własnej woli? Znaczy no, włączyłem tą grę, więc chyba tak. Tu mogę w ogóle sobie oddalać i przybliżać. Dobra, klikamy tak. Czy jesteś pewien? O, już w ogóle tłumaczenia nie ma. Tak. Czujesz się komfortowo w swoim pokoju? No raczej tak, no bo mam fajne okno. Mam fajne łóżko. No i drzwi, i tutaj chyba szafa to jest, nie wiem. Śmietnik mam, kostki Ru- Rubika w śmietniku. Do, kliknijmy tak. Gdyby zgasły światła, bałobyś się. Jak dam nie, to może mi... Nie wiem. Dobra, dajmy nie. Eee, ja tu słyszałem coś. Ej, bo ja nie wiem, czy dźwięki będą na filmie, ale ja słyszałem, jakby się drzwi otwierały. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kiedy umrzesz? Nie, no bo po co mi takie informacje? Aha, dobra. Coś się dzieje? Nie. Dobra, na razie, jak na to, że to miała być recenzja, No to wiecie, dobra, sprzątałeś ostatnio swoje biurko? No oczywiście, wywaliłem wszystko do śmietnika. Otwórz teczkę na biurku. You are from Poland. E, what? Nie, nie jestem z Polski. Czy masz dostęp do internetu? Tak, mam. Do you have... Czy masz jakichś wrogów? Nie, raczej nie. Gdy nagle zaginął, czy ktoś by cię szukał? Nie, no tak. Na przykład osoba, kolega za oknem. Siema, pozdrawiam cię. Czy ktoś by cię szukał? No tak, dobra. Jak tam drzwi? Czy jestem sam? Dobra, klikam tak. Dobra, czy gdybym krzyczał, czy ktoś by usłyszał? No tak, raczej. Czy znasz osobę stojącą za tobą? No co to w ogóle za pytania są? Dobra, nie znam, ale się spojrzę. O kurde, dobra. Ej, ciarki przeszły, nie? Nie było, nie było straszne, ale ciarki przeszły. Czy jesteś sam? Ej, bo ja... No mówię, no mówiłem chyba wcześniej. No nie jestem pewien, że nie. Dobra. Nie, bo... I w ogóle ja nie wiem, co to było. Widziałem przed chwilą jakąś uśmiechniętą minę. Czy twoje uczucia są prawdziwe, a nie... Tak. Czy istnieje sens życia? No tak, bo wiecie, nagrywasz na YouTubie. Jest fajnie. Wiesz już, kim jesteś. Ja ciągle wiedziałem. Dobra, kliknijmy nie i zobaczymy, co będzie. Czy wiesz, co się dzieje? Tak. Odpowiadam na pytania. Gdyby powiedziano ci tak naprawdę o twoim istnieniu, czy za... Czy zaprzeczyłbyś jej nadzie- w nadziei na lepszą odpowiedź? Nie, no chyba nie. Mm. Nie, kliknijmy. Co będzie? Kiedy zadaję ci pytania, czy ty to naprawdę ty odpowiadasz? No tak, to ja odpowiadam. Gdybym mógł ci udowodnić, że nie jesteś czujący, byłbyś zszokowany? Nie wiem, o co z tym chodzi, ale dobra, walnę, że nie. Czy chcesz poznać prawdę? Dobra, nie, nie chcę. Nie, i coś wyskoczy. Nie, nie. Ej, ja nie mam psychy, widzowie, nie mam psychy. Nie, ma, nie mam psychy, żeby to zrobić. Dobra, ro- robię to. O kurde, patrz, dobra, nie. Ża- będę żałować. Ej, rozejrzyj się ten pokój, drzwi, komputer, dom obok. Aha, dobra. Em, co jest? W ogóle jaka dziwna muzyczka. Nie wiem, czy na filmie ona będzie I can finally. W końcu mogę ci, cię uwolnić.
A na końcu mnie wywaliło z gry.